Króluj nam Chryste! Witam Was gorąco. Niech Bóg będzie obecny mocno w nas. Duchu Święty, przyjdź nas, wzmocnij. Dzisiaj słyszymy o przebaczeniu. Piotr zbliżył się do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat wykroczy przeciwko mnie? Czy aż 7 razy? A Jezus mu odrzekł: nie mówię ci, że aż 7 razy, lecz 77 razy. Dobrze znamy ten fragment. To jest nasz odwieczny problem. My chcielibyśmy, żeby przebaczenie było jednorazowe. Przebaczyłem, kropka. Tymczasem przebaczenie jest ciągłym procesem. Jedyne, co możemy, to trwać w przebaczeniu. Trwać w sercu Boga, które jest miłosierne. Nie da się przebaczyć i mieć z głowy temat, ponieważ ten temat wraca. Wraca na różny sposób. Wraca przez wspomnienia, pojawia się. Osoba, która nas skrzywdziła mocno w życiu, pojawia się, bo ktoś o niej mówił, pojawia się, bo jakaś myśl się przywołała w nam w pamięci, albo podczas snu, albo przez skojarzenia. A innym razem jest tak, że rana się troszeczkę tam zagoiła i z powodu innych okoliczności coś tam się rozdarło na nowo. I jest na nowo pamięć o tym. I to nie chodzi o to, że mam znowu przebaczać, ciągle mam przebaczać. To wraca. Życie coś przypomina. Jeżeli coś zostało jak pieczęć zrobiona na moim sercu, to ta myśl, to doświadczenie, to uczucie będzie w nas pracowało. A może jest taka sytuacja, że krzywda się przypomina, dlatego że doświadczenie niesprawiedliwości wraca. Bo przez tę krzywdę mniej zarabiam, przez tę krzywdę straciłem rodzinę, przez tę krzywdę byłem w więzieniu, przez tę krzywdę coś takiego się wydarzyło, że widzę, że teraz dzieci mają gorszy start, a tamtego mają lepiej i tak dalej. Mnóstwo różnych okoliczności, które przypomina niesprawiedliwość. Tak będzie, to się nie zmieni. I Jezus, który odpowiada Piotrowi aż 77 razy, pokazuje, tu nie chodzi o liczenie, tylko chodzi o bycie w sercu Boga, bycie w miłosierdziu, abyśmy cali byli miłosierdziem. I na tamto wydarzenie, i na kolejne, żebyśmy mieli postawę: chcę być Jezusowy, chcę patrzeć jak Jezus, który wybacza każdemu. I tego się uczymy przy każdej spowiedzi, tego się uczymy z tej Ewangelii. Na miłosierdzie. Błogosławię wam z całego serca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech nasze myśli będą miłosierne, wtedy mamy więcej pokoju. Poniżej teledysk Mocny w Duchu, żebyśmy w miłosierdzie weszli, żebyśmy miłosierdzia bardziej pragnęli. Do zobaczenia.